Pokażę Wam jeszcze jedną nowość, jeszcze jedną ciekawostkę. Ciekawy model od B M W jest to B M W X pięć, które ma ogniwa wodorowe. One współpracują z silnikiem elektrycznym, e, i w ten sposób tym autem będziemy mogli się rozpędzić od zera do stu w sześć sekund. Te ogniwa wodorowe możemy też napełnić w zaledwie trzy cztery minuty i to nie jest koncept, to już jest auto z floty, która już jeździ. Te samochody są testowane i jestem ciekaw, czy uważacie, że samochody z napędem wodorowym to jest przyszłość motoryzacji. Dajcie mi o tym znać w komentarzu.